Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj przychodzę do was z tymi oto dwoma rzeczami z Oreo. Jako iż wiem, że uwielbiacie Oreo, to ja też uwielbiam Oreo i jako też właśnie, że uwielbiam te dwie rzeczy i wy je też uwielbiacie, to stwierdziłem, że dzisiaj zrobię z nimi film fajny. Także witajcie, dzisiaj przyjdę do was z super ciastem, którego nie trzeba gotować i z super puddingiem, który trzeba wymieszać. Co się okazało, te dwie rzeczy są dostępne w Polsce, na internecie, w różnych sklepach, ale ja kupiłem je w Polsce. <laughs> Chciałem powiedzieć, że kupiłem je w Stanach, bo dość dużo rzeczy kupiłem ostatnio w Stanach i tak o nich mówiłem, ale nie. Tym razem mam rzecz, którą kupiłem w Polsce, na internecie i to też kupiłem na internecie już dawno, bo te rzeczy czekały na ten film jakieś dwa miesiące. Naprawdę, kupiłem to wszystko przed wakacjami, e, ale nie miałem po prostu kiedy tego nagrać. I tak zwlekałem, i zwlekałem, i zwlekałem i stwierdziłem, że nagram po Stanach, no i nagrywam. Ale właśnie, przejdźmy do tego, o czym jest film, czyli dzisiejsze ciasto. Na samym starcie chcę wam jeszcze przypomnieć, że w opisie macie link do mojego sklepu d r c kropka p l, gdzie możecie zakupić sobie bluzy, koszulki, worki, czapki, opaski, popsokety, wszystko. Mamy piękne pudełeczko. Jest tutaj napisane Oreo, mamy tutaj narysowane ciasto lub babeczkę. Babeczkę, której też się nie piecze. I mamy tutaj tak jakby właśnie dwie opcje do zrobienia. Albo to jest ciasto, albo to jest babeczka. Ja stwierdziłem, że babeczek nie będę tych robić, bo to są babeczki na zimno, a zrobię babeczki, które się piecze i też są Oreo. Ale dajcie mi trochę czasu, bo muszę zamówić ten zestaw. Jedyne co potrzebujemy to są cztery duże łyżki masła i jeden albo jeden i jedna trzecia kapa zimnego mleka. Więc możemy powoli zaczynać, moim zdaniem. Najpierw odpakujmy i zobaczmy, co jest w środku w tym Oreo. Puddingiem zajmiemy się w międzyczasie, kiedy ciasto będzie już się chłodziło, bo ono musi się chłodzić godzinę, z tego co dobrze pamiętam, więc wtedy zrobimy pudding. I uwaga, w środku mam trzy torebki. Pierwsze to jest crust mix, czyli to jest e, spód jakby ciasta naszego. Później mam filling mix, czyli to jest ta masa cała. I tutaj mam e, pokruszone Oreo do dekoracji. Przejdźmy teraz do przepisu. Muszę wymieszać to z margaryną i tyle. Uwaga, zobaczcie, jak to pachnie. Mmm, pachnie bardzo czekoladą i pachnie ładniej niż e, jakby samo ciastko Oreo, więc wydaje mi się, że to jest bardziej taki jakby biszkopt e, skruszony czekoladowy. I teraz do tego dodajemy masło. Jedna, dwa, trzy, to będzie cztery. To masło powinno skleić mi tą całą masę i powinno się stworzyć takie ciasto, które będę mógł wyłożyć na dno, ale no coś nie idzie.
Six and a half hours later.
Jest już nieźle. Chyba mogę to dodawać po prostu na, na blaszkę, którą przygotowałem sobie tutaj. O nie!
Czemu to się tak... To nie chce wcale przywierać do tej blachy. No dawaj, klej się. Dobra. To jest całkiem nieźle. Tu też, tu dalej. No tak mam wrażenie, że tego będzie trochę jednak mało. I nie wiem co teraz. Im bardziej gniotę, tym się robi cieplejsze i wtedy się rozpuszcza masło i trochę więcej się tego robi. No i już całkiem mało mi zostało, serio. Jest! Udało się, serio, i starczyło, udało się. Jest całe dno wypełnione tym czymś czarnym, więc teraz muszę umyć tylko ręce i, i przechodzimy do kolejnego kroku, ale to było trudne i się bałem, że nie wyjdzie, ale wyszło. I teraz przejdziemy do kroku drugiego. Dodaj mleko do miski. Tu jest dwieście pięćdziesiąt, więc najwyżej dam trochę, ale nie, w sumie było, że od jednej do jednej trzeciej, więc może być tyle. Dobra, dodaję. To jest mleko nasze. I teraz mamy dodać filling mix, czyli to jest ten. I trzeba to miksować przez trzydzieści sekund, dobra. Pachnie jak bita śmietana. Szczerze. I, i jest, ma biały taki proszek, więc to taka jest bita śmietana chyba. E, muszę to po prostu wymiksować, a później dodać do tego połowę tych e, ciasteczek. Jak dodam połowę ciasteczek do tego, to zrobi mi się cała masa, a później po prostu resztę tych ciasteczek dajemy na dekorację. Krem ogólnie jest bardzo słodki. Nie ma smaku też tego, co jest w Oreo, e, co mnie trochę dziwi, bo to ciasto wcale nie będzie smakować jak ciastko Oreo, tylko będzie o wiele lepsze. E, I teraz to wymieszane, takie gęste się zrobiło bardzo. Nie jak bita śmietana, jak właśnie typowy krem do ciast. Więc do tego teraz dodamy pół tego, znaczy nie pół tego, a pół kapa, czyli pewnie pół tego. Sypuję to do szklaneczki. Nie jest zbyt dużo. Co? trzy sekundy, zasada trzech sekund, można zjeść z ziemi. Więc to dodałem. Wygląda to całkiem ładnie. To teraz potrzebuję znowu łyżki i wymieszać to ładnie. Patrzcie, jakie to jest gęste. Okej, także teraz możemy to przełożyć do tego. Staram się jak najwięcej wygrzebać tego kremu stąd, żeby, żeby to ciasto było wysokie w miarę. Uuu, ale to jest ładne. Dobra, e, reszty nie będę ruszać, bo będę mógł sobie później tak zjeść. Teraz muszę to ładnie mm, i równomiernie rozłożyć, ale to jest dobre. I uwaga, rozkładamy to tak ładnie. Zobaczymy, jak bardzo ładnie się da. Mam nadzieję, że ta, ten spód się nie będzie ruszać i nie będzie mi tutaj przywierać do tego, ale raczej nie. Dlatego muszę to od razu równomiernie i już nie ruszać. Mam ochotę już to zjeść, a to musi stać godzinę jeszcze. I czekać muszę. Dobra, wydaje mi się, że jest równo, nie będę dokładnie tego robić, bo mam tutaj o. Mm. Mm. Ogólnie ciasto wyjdzie o wiele, o wiele niższe niż tu, a podali większą blachę. Nigdy tego nie zrozumiem, ale zawsze w tych przepisach, które robię, jest pokazana duża blaszka i, i a tak naprawdę wychodzi tego strasznie mało. Zobaczcie, to wygląda w ogóle tak. Ale zapamiętam już, że zawsze oszukuję z tą wielkością i będę robić wszystko w mniejszych blaszkach. Postaram się przynajmniej. E, dobra, posypmy trochę to ładnie. Już jak ma być niskie, to chociaż niech z zewnątrz będzie ładnie wyglądać, czyli ta posypka, żeby fajnie wyglądało.
Ale za to posypki jest tak dużo, że ona wystarczyła spokojnie na dwa takie ciasta. I uwaga, chyba mam gotowe ciasto. Prawie jest gotowe, teraz tylko trzeba poczekać godzinę. A później mamy to, o dziwo, blaszkę wrzucić do ciepłej wody. W sensie postawić do ciepłej wody na trzydzieści sekund, żeby łatwo było oderwać. Ale ogólnie tutaj tak patrzę teraz, że to też wcale aż takie wysokie nie jest. Dobra, także ciasto sobie odpoczywa. Także robimy ten Oreo pudding cookies and cream, żeby zobaczyć, jak to smakuje. Pudding jest taki, że można go mrozić, czyli jeżeli teraz go nie zjem, to resztę mogę zamrozić i będą z tego lody Oreo. Mamy to, do tego dodajemy, uwaga, dwa kapy zimnego mleka. Hmm, ciekawe. To wygląda tak samo jak tamto. <laughs> W sensie, tam krem był cały biały, a tutaj do tego kremu są dodane ciasteczka, w sensie kawałki, czyli jak gotowy nasz krem do ciasta. Więc to będą takie lody z tego kremu, fajnie. No dobra, zmiksuję, spróbujemy, dowiemy się, czy dobre. Pudding jest już wymiksowany i on teraz ma odstać pięć minut, żeby było ok, ale spójrzcie na ten blat. To jest wszystko w mleku, ja jestem cały w mleku i podłoga też jest w mleku i nawet moje spodenki są w mleku. Serio, po prostu ten pudding jest tak nieprzemyślany, to wszystko tak chlapie, bo jakby tam są kawałki ciasta, więc to było... A brałem na najmniejszych obrotach. Sprzątam to i wrócę do was, akurat pudding sobie odpocznie. Tu jest pudding i on już ma taki, taką konsystencję puddingową w sumie, bo jest taki gęsty krem po prostu. Więc spróbujmy, jak on smakuje. Powinien być pyszny. Uwaga, test puddingu Oreo. Mmm, smakuje jak serek Oreo. Wiecie, jak macie serki danio do jedzenia czy coś, to to smakuje jak serek Oreo właśnie, taki stworzony. Ma bardzo delikatną konsystencję, się rozpływa, tak jak inne serki, ale za to jest bardzo słodki. Ale ogólnie bardzo mi smakuje. Bardzo polecam, jeżeli nie ma, a chyba nie ma serków Oreo takich po prostu, to właśnie to jest takim serkiem Oreo. Więc taki pudding można zrobić i wyszło go całkiem dużo, bo wyszło go mniej więcej tyle, co całej masy tamtej na ciasto, więc to jest tak dla kilku osób. Wezmę foremki i powkładam to do foremek i zrobię sobie lody. A teraz czekamy na, na co? Na ciasto. I uwaga, moje ciasto wygląda tak. Pokażę wam tu. Tak wygląda gotowe ciasto, czyli tak samo w sumie jak było wcześniej, bo nic się tu nie zmienia, oprócz tego, że jest zamrożone. Chcieli, żebym włożył to do ciepłej wody, ale ja stwierdziłem, że po prostu nóż zamoczę w gorącej wodzie i teraz to obkroję dookoła i wyjdzie na to samo, nie? To w ogóle nie zastygło moim zdaniem. Nie no. Styka. Ciasto ma z dwa centymetry wysokości. Uwaga, to są dwa centymetry, naprawdę. Jak nie mniej. Po prostu jestem w szoku, bo oni powiedzieli, że ta... Znaczy było napisane, że ta foremka powinna być jeszcze większa. No ale dobra, no trudno, no chcieli takie, to jest takie. Jak zwykle nie wypał jakiś musi być, ale mam nadzieję, że będzie smaczne, bo ładnie pachnie. Weźmy ten gorący nóż, który tutaj mam przygotowany. Pokrójmy to teraz. Biorę to tak. I biorę to tu. No i mam nadzieję, że to wyszło. O nie. O nie. To się rozwala. Dobra, może nie wygląda aż tak cudownie, jak mogłoby wyglądać, ale prawie się udało. No i dobra, spróbujmy tego ciasta, które jest bardzo niskie i powinno jeszcze stać, myślę, trochę w tej zamrażarce. Uwaga.
Hmm, krem jest jeszcze zbyt rzadki, ale jeśli chodzi o spód, to spód naprawdę zastyk i jest chrupiący o dziwo. Ogólnie ciasto Oreo jest bardzo smaczne, ale jest bardzo słodkie i powinno stać trochę więcej niż godzinę, żeby było łatwiej kroić, ale w wyglądzie raczej się już nic nie zmieni. Moim zdaniem jak za szesnaście złotych to całkiem niezła frajda i warto sobie zrobić takie ciasto, także jeżeli gdzieś zobaczycie w sklepie, to możecie sobie kupić i zrobić. Te dwie rzeczy moim zdaniem tak cztery i pół. Także to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie do mnie na inne social media, czyli na przykład na TikTok albo na Instagrama. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie dać znać, czy zrobić właśnie jeszcze to ciasto, które się piecze i czy zrobić babeczki Oreo, albo czy w ogóle próbowaliście już takich zestawów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!